Witam serdecznie. Dzisiaj diesel, lokomotywa S M czterdzieści dwa, powszechnie znana jako stonka, śmierdziel, wibrator, yy, łajka. W każdym razie usterka dosyć taka upierdliwa, ciężka do zlokalizowania. Przynajmniej no, nikomu się to do tej pory nie udało. W każdym razie, co zostało zgłoszone? Otóż y, zgłoszenie dotyczyło okresowego działania radiostopu, ale radiostopu, który nie był wywoływany przez radiotelefon. To znaczy, zasilanie tracił y, zawór, który łączy przewód główny, przewód główny hamulca z atmosferą. W momencie, kiedy radiostop zadziała, dochodzi do połączenia przewodu głównego z atmosferą, no i powietrze z tego przewodu uchodzi, dochodzi do hamowania nagłego. No w każdym razie tak pokrótce, pokrótce to działa. Fajna usterka, wszystko przemierzone, wszystko się zgadza, radiotelefon sprawny, no generalnie wszystko super. Do czasu, jak zajrzy się pod pulpit. Plątanina przewodów, mamy przekaźnik od radiostopu. A na nim co jest? A na nim jest przewód antenowy. I proszę zobaczyć to. Generalnie usterka podobno yy, miała miejsce przy jeździe po rozjazdach, po wychlapach. No generalnie w miejscach, gdzie dochodzi do takiego tąpnięcia, yy, uderzenia całą lokomotywą. Proszę zobaczyć to. No, czy mi się uda? No właśnie. O. Przewód na tyle długo, Przewód na tyle długo leżał sobie właśnie na tym oto przekaźniku. Tutaj jest chorągiewka. Wciskając tą chorągiewkę, yy, przesterowujemy styki, rozwieramy obwód yy, zasilający zawór elektropneumatyczny radiostopu, w związku z yy, czym zawór ten traci zasilanie, no i powietrze uchodzi do atmosfery. Także taka niepozorna usterka, gdzie tutaj podobno ktoś mierzył, sprawdzał, no wszystko, wszystko działa. O. W zależności jak się przewód ułożył na chorągiewce, podczas po prostu jazdy przewód uderzał w chorągiewkę, powodując działanie zaworu radiostopu. Także usterkę można usunąć w bardzo prosty sposób. Wystarczy ten przewód poprowadzić troszkę inaczej. Nie mówię, że akurat w ten sposób, no ale inny, tak żeby po prostu nic na tym przekaźniku nie było. No banalnie prosta, yy, banalnie prosta naprawa. No a jakie to było upierdliwe dla niektórych. No w każdym razie Chorągiewka na przekaźniku też potrafi nam tutaj narobić problemów. Oczywiście, jeżeli coś ją e, naciska, coś ją przesterowuje. Także usterka usunięta, pojazd może być dalej eksploatowany bez ograniczeń.